Alicja Lenczewska, Słowo pouczenia 307. Poniedziałek, 10 stycznia 1994 roku, godzina 10:05. Przed każdą chwilą, jaka nadchodzi, stawaj z prostotą i niewinnością dziecka. Ufnie i radośnie przyjmując to, co jest Ci dane, istnienie Twoje i miłość moją. Niech nie będzie w Tobie nawet cienia niezadowolenia czy nieżyczliwości, aby serce Twoje zachowało dziewiczą czystość. Nie dopatruj się zła, a gdy je widzisz, zakrywaj miłosierdziem moim, aby nie kalało Ciebie i innych. Dziewictwo to stan duszy, Twojego serca i umysłu, a jako owocu także ciała i czynów zewnętrznych. Maryja była i jest dziewicą, bo zawsze miała dziewiczą duszę, której nie dotknęło zło. Jej serca i jej ciała nie skalał żaden grzech. Każde cierpienie i trud jej człowieczego życia przyjmowane były ufnie jako wola Ojca, w której zawarta jest mądrość i miłość, i ofiarowane były jako dar dla dzieła odkupienia. Dlatego ona została ustanowiona waszą matką i jest dla was wzorem do naśladowania, a także pośredniczką łask, które przynoszą zbawienie i świętość. Z Ewangelii Świętego Marka, rozdział 16, wersety od 15 do 18. Ostatni rozkaz. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać. Nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.